Witam serdecznie, Albert Longterm Rokicki w takim ponadczasowym live, w którym będę mówił głównie o najważniejszej cesze, jaka jest najważniejsza cecha skutecznego inwestora, ale nawiążę też bardzo mocno do weekendowego zgromadzenia akcjonariuszy Berkshire Hathaway, które było wyjątkowe pod wieloma względami. Przede wszystkim było tylko online, nie było w ogóle akcjonariuszy na, na sali. To chyba pierwszy raz w historii. Buffett się śmieje, że kiedyś gdzieś tam podnajmował stołówkę, chyba w Geico, jeszcze jak, jako akcjonariusz Geico, <laughs> ale nie, nie, nie chcę skłamać. I na tej stołówce dosłownie tam było, nie wiem, kilka osób podczas pierwszego walnego Berkshire Hathaway. I żeby mu nie było głupio, to tam ci ludzie chyba z biura też przychodzili, żeby na chwilę posiedzieć, tak jakby z szacunku, że ktoś coś fajnego robi tak ambitnie, a teraz no tam myślę, że dochodzi do, do kilkunastu tysięcy, to, to poprawcie mnie, jeżeli się, się mylę, czy w, w ubiegłym roku około tylu było akcjonariuszy. Tylko się chcę upewnić tutaj, że live się odbywa. Dobra, wszystko jest ok. Czy... Okej, dobra. Druga sprawa to, że Buffett był sam, czyli nie było tam jego wspólnika Charlie Mungera. No jest to przykre. Ja powiem szczerze, dzisiaj takich kilka przemyśleń będę chciał tutaj przekazać Wam. Przede wszystkim ze smutkiem się oglądało Buffetta. Znaczy Buffett jest też dobrym aktorem, on potrafi dobrze się prezentować, natomiast ja, jeżeli oglądasz go od kilku lat, jeżeli oglądasz go od kilkunastu lat, tak jak ja, to zdajesz sobie sprawę, że tego się nie da oszukać i że Buffett był zbity. Był, był, to, to dało, dało się odczuć, że faktycznie był po ciężkim nokaucie. I było to smutne, ponieważ no, z drugiej strony no nie wypada mi o tym mówić, ale no czasu się nie oszuka. Ten dżentelmen ma dziewięćdziesiąt lat. Ja prawdopodobnie <laughs> z całym szacunkiem nie dożyję być może tego wieku, a co dopiero kierowania największym funduszem inwestycyjnym na świecie, bo za taki trzeba uważać Berkshire Hathaway, pomimo tego, że no oficjalnie jest to firma, tak, no ale jest to wehikuł inwestycyjny, umówmy się szczerze. Buffett to ładnie opakował. Natomiast no, Charlie Munger musiał się źle czuć i, i, i tutaj jest no, kolejny smutek, że no, od, odpukać. Ja naprawdę życzę Charliemu wszystkiego dobrego, ale No obawiam się najgorszego, że możemy go już nie zobaczyć w przyszłym roku. Zresztą Buffett ile ma jeszcze przed sobą? Kilka lat, może no maks kilkanaście, ale to już by graniczyło z cudem. I po tym, co usłyszałem, po tym, co zobaczyłem, to uważam, że jakieś najbliższe grono jego, ale takich przyjaciół i to takich najlepszych przyjaciół, nie którzy się uważają za przyjaciół, powinno dać do zrozumienia temu największemu inwestorowi w historii, temu, który osiągnął najwięcej, który jego majątek przekracza osiemdziesiąt miliardów i prawdopodobnie nie będzie już lepszego w historii. Powinien ktoś poka- po- uświadomić mu, że być może jest to ten moment, być może jest to już czas, żeby odejść, żeby przekazać pałeczkę być może któremuś z tych jego poruczników, jak to się mówi, tych, tych generałów dwóch, którzy namówili go na Apple'a, jedyna zyskowna praktycznie taka spektakularna inwestycja ostatnich lat. Gdyby nie Apple, to, to kiepsko Berkshire Hathaway performował. To trzeba przyznać, że, że Buffett miał hard time. Ostatnie, ostatnia dekada praktycznie nie bił S and P, prawda? I, i, i w tym roku to już w ogóle jest, jest dramat. Ratuj, ratują, ratują go ci generałowie właśnie, tych dwóch czterdziestoparolatków, których wynajął kilka lat temu i oni o wiele lepiej sobie radzą niż on. Także ja bym moim skromnym zdaniem właśnie mianował któregoś z nich na, na następcę, ponieważ no, Buffett jest ikoną, jest, jest kimś w rodzaju królowej angielskiej bardziej, ma funkcję reprezentacyjną niż, obawiam się, nie obawiam się tego powiedzieć, niż już jeżeli chodzi o zarządzanie tym, tym, tym wehikułem. Zaraz przejdziemy też do jego błędów, natomiast no, po czym też byłem zaniepokojony. Buffett co roku potrafił powiedzieć coś nowego, coś, coś takiego przełomowego wręcz, natomiast tym razem jechał po takich utartych schematach, prawda? To jest też cecha kogoś w potrzasku, prawda? Jak jest pięściarz po ciężkim nokaucie i wstaje na deski, to on nie ma możliwości myślenia. Nie masz możliwości, uwierz, znaczy ja nie trenuję, ale no z wypowiedzi to, to wiem, że wtedy tylko schematem możesz postępować, czyli ten instynkt, to co się nauczyłeś przez całą karierę, prawda? Czyli te, te intuicyjne, instynktowne takie zagrania, które na każdym treningu żeś do, do znudzenia trenował, to to robisz, prawda? I Buffett po prostu jak z automatu mówił to, te same slogany, co, co zawsze, prawda? Jak zdarta płyta trochę. Więc co? No mieliśmy to <laughs> przez godzinę wałkowanie, jak to Ameryka jest najlepsza, prawda? Że American Dream czy American Magic prevail. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę na słowo magic. I to jest też może freudowskie, może w podświadomości, że Buffett przyznaje tym słowem magic No, racjonalnie pomyślmy, że jakby ten, cała ta kariera Ameryki, ten gigantyczny sukces nie miał podstaw do końca fundamentalnych, że była to magia. To, bo to mnie bardzo zastanowiło, ten magic, prawda? On wcześniej mówił o jakimś American Dream, a po raz, po raz pierwszy jakoś mu się wymsknęło magia. Więc ta Ameryka przez te ostatnie dwieście lat to był taki czarodziej, który ciągle coś, jakiegoś królika z kapelusza wyciągał. Ja, to, ja tak to zinterpretowałem i to po raz pierwszy wymsknęło mu się Buffettowi i on doskonale o tym wie, że jest to magik, jest to iluzjonista, który poprzez też no, najsilniejszą armię na świecie, prawda, wpływa na, na losy świata, na, potrafi negocjować lepsze deale i, i po prostu z pozycji silniejszego sta, stawia się zawsze. Zresztą Buffett nie krył tego też i po raz kolejny powiedział co, że miał szczęście bardziej niż, niż umiejętności, urodząc się w Ameryce wtedy, kiedy, kiedy się urodził, prawda? I, i teraz co? No znowu słyszeliśmy, że jeszcze lepiej jest znaleźć się teraz w Ameryce, jego zdaniem, czyli nie tysiąc dziewięćset siedemnasty, nie tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi czy, czy tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy, kiedy się Warren Buffett urodził, tak? Czy trzydziesty, już poprawcie mnie, jeżeli się mylę, coś koło tego, bo Pearl Harbor było w czterdziestym drugim, tak? No dobra, zostawmy to na boku, ale coś koło tego. Ale teraz według Buffetta jest najlepiej się znaleźć w Ameryce, w dwa tysiące dwudziestym. To jest kolejne takie, co się powtarzało i to się powtarzało od lat. Mieliśmy farmera, tak? Ten farmer, taki szalony farmer, który jeszcze pije dużo alkoholu i jeszcze, słuchajcie, w tym roku się pojawiło, że pali marihuanę ten farmer, który, że kupujesz farmę i jakiś alkoholik farmer obok ciebie chce od ciebie kupić tą farmę, tak? I na hossie on każdą cenę jest w stanie zaoferować za twoją farmę, a na bessie z kolei nie, nie jest, nie jest zdolny do, do jakichkolwiek rozmów, jest tak wystraszony, tak? Czy, czy, w dru-, czy z, drugo, z drugiej strony, tak? Ten farmer jest w stanie ci na bessie oddać swoją farmę za ułamek wartości, za jedną dziesiątą, a na hossie będzie twierdził, nie, nie, nie oddaję ci, słuchaj, za trzy razy tyle, co jest godziwa wartość, prawda? Jakbyś przeliczył sobie tam te wszystkie uprawy przez trzydzieści lat, powiedzmy, czy nawet pięćdziesiąt lat, wartość wszystkich upraw. To się powtórzyło po raz wtóry, także według mnie Buffett, z całym szacunkiem oczywiście, ja czułem po raz pierwszy, że on się męczy, że, że już ma dosyć, nie chce być w tej walce. Szczególnie po tym nokaucie, który doznał w pierwszym kwartale.
I tutaj mam na myśli przede wszystkim wtopę na liniach lotniczych. Buffett wcześniej powtarzał w wielu wypowiedziach, ja to znam od lat, że żeby unikać linii lotniczych. Kiedyś wtopił na liniach lotniczych i teraz nie wiem, co mu do głowy strzeliło, że ponownie kupił te linie lotnicze, ponieważ nawet cytując go, on mówił tak: jeżeli kiedykolwiek, jeżeli kiedykolwiek będę miał zamiar kupić linie lotnicze, to dzwonię pod jakiś tam numer jeden osiemset coś tam, tak, i, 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 będ, i będę mówił, że nazywam się Warren Buffett, jestem aero, aerolo, aerolo, no, jak to powiedzieć, alkoholik, aeroloholik, tak? Aeroholik. I'm an aeroholic. Nawet ciężko to wymówić, tak? I Buffett jest tym aeroholikiem. I tutaj on się przyznał do błędu. To jest wielki szacunek dla niego. Tyle, że już Albert Einstein powiedział, że jeżeli robisz tą samą rzecz po raz wtóry, już kilka razy to robił, tak? I oczekujesz innych rezultatów, to jest to głupota. Więc sorry Warren, ale tutaj fajnie, że się przyznałeś do błędu, natomiast no, jest to któryś raz, który popełniłeś ten błąd i myślę, że osoby z jego otoczenia już nie omieszkają mu tego powiedzieć. Czy, Marley, czy Charlie Munger, czy jacyś większościowi akcjonariusze, współpracownicy, tutaj jest to według mnie bardzo niepokojące. Dlaczego jest taki upór, dlaczego jest takie ego, żeby no tym, na zasadzie tym razem mi się uda, prawda, że wtopiłem, tak samo było z Berkshire kiedyś. Berkshire było firmą tekstylną w ogóle, nie wiem czy wiecie. I Buffett się upierał, że on wyprowadzi na prostą takiego prawie że bankruta. Na zasadzie tak jakbyś teraz C C C chciał, czy, czy jakąś firmę taką no naprawdę z problemami przejąć i upierał się, że jednak wyjdziesz na prostą. Ja akurat C C C dobrze życzę, tak? Ale to jest mniej więcej takie porównanie. Konkurując z Chinami, konkurując z, z innymi, z innymi firmami, jak jeszcze nawet produkcja nie była w Chinach tego Berkshire, tylko była w Stanach Zjednoczonych. Więc to jest coś takiego, według mnie te ego, te takie cechy negatywne dopadają każdego inwestora i być może jest to też taki znak, taki ostrzegawczy, że może trzeba ze sceny zejść niepokonanym, prawda? Bo jeszcze teraz, tak jak Michael Jordan to zrobił, dwukrotnie zresztą, jest teraz świetny dokument Last Dance i Michael Jordan to zrobił. Natomiast Buffett niestety, niestety nie, niestety nie i on jak papież, widzę, chce do śmierci, tak? <laughs> No okej, jego prawo, on to zbudował. Natomiast widzę naprawdę nie wstępne symptomy, tylko ewidentne symptomy tego, że to przedsiębiorstwo powinno mieć nowego prezesa i nową osobę zarządzającą. Tak według mnie, to jest moje zdanie, ja się mogę mylić oczywiście.
ale wypowiadam szczerze tutaj przed wami. Także aeroholikiem jest, tak? Aeroholik i, i popełnił błąd. Fajnie, że się przyznał, to jest ta najważniejsza cecha inwestora. Bo najgorsze jest to, jakbyś, jakby tkwił w tym, w tym błędzie. No, z Tesco tkwił w tym błędzie, Kraft Heinz ostatnio było, było taką spektakularną wtopą dla niego, więc być może się wystraszył. Też w porównaniu do boksera. Jak bokser ciągle wygrywa, no to jest w stanie ciągle ryzykować, tak? Zadawać ciosy, być entuzjastą do, do boksu, do walki, prawda? Natomiast po kilku knockdownach czy knockoutach, tak jak nasz Andrew Gołota, był genialnym, ale jak został znokautowany przez Lewisa i potem jeszcze przez Brewstera bardzo brutalnie, no to w psychice są no, gigantyczne zmiany. I Buffett też no, tych knockoutów miał ostatnio. Kraft Heinz stracił chyba siedemdziesiąt procent kapitalizacji, na I B M-ie miał wtopę, na Tesco, teraz na liniach lotniczych straszna wtopa, niemiłosierna, prawda? Więc już je, przypomina trochę takiego boksera, który jest rozbity coraz bardziej i, i, i dlatego być może konserwatywnie podchodzi do rynku i nie jest skłonny do podejmowania ryzyka. Kolejna sprawa, dlaczego, dlaczego nie kupował, a wręcz sprzedawał netto w, w pierwszym kwartale i w kwietniu. Sprzedawał głównie, no to spektakularne te sprzedaże linii lotniczych, natomiast coś też kupował, to trzeba przyznać. Ale dlaczego nie, nie kupował? Według mnie, i to też przyznał, po części między wierszami można było to wywnioskować, że Fed zaskoczył go tak agresywną reakcją. Według mnie, ja, chociaż ja jestem bykiem, mi się to podoba, tak? I nie ukrywam, że Jerome Powell dla mnie dobrze zrobił, bo wywołał hossę i według mnie też ten, jego te działania przejdą na emerging market, czyli do Polski również i już przeszły. Natomiast według mnie przesadził. Według mnie jest gigantyczny zalew pieniądza na rynek, prawda? Ja wspominałem o tej imprezie i o tym alkoholu. Tak jakby tą wódkę ciągle dowożono i ona jest w gigantycznych ilościach. Ona wystarczyła na kilka hoss. Ta, ta gotówka wydrukowana teraz w Stanach Zjednoczonych, samych Stanach, wystarczyłaby na kilka dobrych, zdrowych hoss. To mówię z pełną odpowiedzialnością, bo monitoruję działania Fedu od lat. Jest największa, sprawia, że poprzednie wszystkie programy są karzełkami. A każdy poprzedni program Q E, Q E jeden, Q E dwa, Q E trzy powodowały hossę w Polsce również i na emerging markets, tak? W Chinach, w Brazylii, w Rosji. Mniejszą lub większość, ale, ale była i pięknie nasze misie rosły też. E, także ta gigantyczna pomoc Fedu zaskoczyła e, Buffetta I niejako sparaliżowała go, bo jak Coca-Cola, McDonald's i inne te potent, ci potentaci, którzy byliby w kręgu jego zainteresowań, spadli, to on myślał, a może jeszcze trochę spadną, no może to nie koniec, bo to za szybko, to jeszcze początek wirusa, tak? Ale jak Fed wszedł na rynek i to od razu poszło w górę, prawda? Poszło w górę o, nie wiem, pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent, to Buffett moim zdaniem przegapił to, czyli sam przyznał, że reakcja Fedu była bardzo agresywna, bardzo mocna <clears throat> i to sprawiło, że nie miał tej okazji wejścia, bo on lubi wchodzić sobie powoli, prawda, akumulować coś, co, co sobie spada naj, najlepiej długotrwale, prawda, ale jak jest takie odbicie mocne, no dajmy na to, że dzień wcześniej planował, tak, że, że kupi, a nagle Jerome Powell uruchamia gigantyczną, gigantyczną yy, yy, prasę drukarską, yy, na trzy zmiany drukuje się pieniądze i on nie zdążył, bo takie, taka Coca-Cola czy McDonald's odjechały mu o trzydzieści do czterdziestu procent, bo też takie były przypadki. Zresztą spółki dobre Amazon są na szczytach historycznych w ogóle, czy w kręgu zainteresowań jego spółka, na przykład Amazon czy Apple, Apple w ogóle prawie nie stracił. Myślę, że, że z tym miał też problem, prawda, że dobre spółki nie straciły. Netflix jest na, na szczytach historycznych. Nie wiem, czy akurat Netflix jest w kręgu zainteresowań Buffetta i Berkshire, ale na, na przykład w moim jest kręgu. Ja mam Berkshire, Netflixa i Netflix wręcz pokonał szczyty historyczne, jest, jest najwyżej. Mam Apple'a. Apple praktycznie już mi generuje ładny zysk, bo ponownie wszedłem, mówiłem o tym podczas jednego z live'ów. Netflixa, Apple'a i Kraft Heinza mam cały czas. Kraft Heinz też ładnie odbija Buffetta. Także Fed za szybko wszedł i sparaliżował Mungera i, i Buffetta, według mnie. Zresztą chyba bardziej Mungera, który jest sceptykiem wobec działań Fedu, prawda? Kolejna rzecz, która mi przyszła do głowy, to to, że Buffett się przyjaźni z Billem Gatesem. I pamiętajcie też, trzeba uważać, prawda, że jeżeli macie kogoś takiego fachowca od wirusów, od tej dziedziny teraz, która jest na topie, to oni teraz są w jakiejś euforii, ci fachowcy, bo to jest ich pięć minut. Oni się cieszą, że mogą się wypowiadać, że są fachowcami i trochę moim zdaniem przez to, że bardzo dużo wiedzą, wiedza jest czasami przeciwnikiem sukcesu, prawda, że im, im mniej wiesz czasami, tym lepiej wychodzisz. I to jest też o branżach, no w inwestowaniu również. Jakbyś tak wiedział wszystko, nie wiem, o gamingu, o bankowości, to byś w ogóle na giełdzie nie, byś się przestraszył tych problemów, tak? Jakie są ryzyka, jakie, jeżeli jest ryzyko bankructwa każdej spółki, to jakbyś tak sobie zaczął o tym myśleć, cholera jasna, po co mi to? Więc jak Buffett się pytał Billa Gatesa o, te, o wirusa, no to moim zdaniem Gates go trochę wystraszył, tak? I moim zdaniem przyjaźń akurat z Billem Gatesem mogła wystraszyć Buffetta, wpłynąć na jego psychikę i sprawić, że właśnie zachował się po raz pierwszy moim zdaniem, bo obserwuję Buffetta od lat, po raz pierwszy jest, był sparaliżowany.
Zachował się bardzo konserwatywnie, bardzo neutralnie, nie kupował netto, wręcz sprzedawał. Także moim zdaniem dwa powody właśnie to jest to działanie Fedu, które bardzo szybko podbiły aktywa i głównie akcje. Druga sprawa, przyjaźń z Billem Gatesem, sceptycyzm też według mnie Mungera, czyli wspólnika jego, który jest sceptyczny wobec działań Fedu. Ja wiem o tym, bo w wypowiedziach często dawał tego upust. To takie trzy, trzy no i też wtopa, no to, to mówiłem już, bokser po nokaucie raczej nie myśli on o, o ataku, prawda? Raczej o, o taka szczelna garda, żeby przetrwać do, do gongu, tak? Żeby przetrwać tą rundę i myślę, że Buffett na, na przeczekanie i w kolejnych kwartałach ruszy na rynek, jak trochę się zagoją rany, tak? Tak mi się wydaje. Eee, teraz tak, odnośnie właśnie zakupów. Wcale nie powiedział, że on liczy na spadki jakieś. To ja nie wiem, ktoś to interpretuje tak. To, że nie kupujesz, to nie znaczy, że jesteś niedźwiedziem od razu. No, no nie dajmy się zwariować. No, można mieć neutralną. On ma, słuchajcie, yy, wciąż na giełdzie yy, bardzo dużo ekspozycji, tak? Kapitalizacja Berkshire czterysta czterdzieści trzy miliardy. Z czego gotówka, to jest to fakt, że ma dużo gotówki. Sto, zaraz będę o tym mówił, ale gotówka stanowi tylko trzydzieści jeden procent, bo sto trzydzieści siedem miliardów, więc gotówka to nie jest jakoś dużo gotówki jak na inwestora. Naprawdę, no ja uważam, że inwestor nawet, to ja tutaj teraz jeszcze przebiję Buffetta, bo ja uważam w tej chwili powinien mieć pięćdziesiąt procent gotówki. Na spokojnie, żebyś spał spokojnie, bo wirus faktycznie nie jest nie do przewidzenia, ale ja uważam, że Buffett bardzo jest agresywny przy tej sytuacji i, i, i nie, nie spanikował właśnie według mnie tutaj akurat, że ma gotówki sto trzydzieści siedem miliardów, to jest trzydzieści jedna trzecia, niecała jedna trzecia kapitalizacji Berkshire. To wcale nie jest tak po spadku akcji. Na początku roku to procentowo było mniej, tam dwadzieścia pięć bodajże, tak? Teraz to się zrobiło trzydzieści jeden, bo akcje spadły. Kapitalizacja Berkshire spadła, prawda? No to ja uważam, że to wcale, ja, ja, te, to nie ma wydźwięku niedźwiedziego, niedźwiedziego Buffetta. To, że nie atakuje, to już wy, wy, wymieniłem te, te, te powody. Jeżeli chodzi o inwestowanie, to on powiedział, że teraz jest dobry moment na inwestycje, ale long term, long term, nie spekulacja, nie że kupujesz na miesiąc, dwa, tylko long term, jeżeli masz przygotowanie psychologiczne, super, ja kocham tą wypowiedź Buffetta z, z, z tego meetingu, bo ja o tym mówiłem w live'ie, że psychologiczne jest przygotowanie kluczowe. I ja uważam, że z Buffettem na jednych falach nadaje jak najbardziej. Psychologia jest clue, tak? On to powiedział, jest cytat. Psychologiczne przygotowanie musisz mieć na to, że te akcje będą fluktuować, będzie góra, dół, góra, dół, ale w długim terminie taka, o, sinusoida, ale w górę.
Tak jest. Popatrzcie sobie na, na wykres C D Projektu, na wykres Playwaya, na wykres Dino Polska, na wykres y, y, chociażby nawet L P P, które teraz ma problemy, tak? Ale zobaczcie od początku. To są, to są przykłady sukcesu, tak? Czy Wawelu nawet, Amiki. E, wspaniałe spółki, tylko niektóre, które wymieniłem. E, jeżeli chodzi o tą gotówkę sto trzydzieści siedem, też nie mylmy, tak? To jest jednak konglomerat Berkshire Hathaway i to nie jest tak, że oni potrzebują gotówkę, bo żeby kupić tanie akcje. Tylko. To też. Owszem, ale z drugiej strony pamiętajcie, że główne pozycje to są ubezpieczyciele. Oni mają Geico przejęte, zdjęte w ogóle z giełdy, Geico, ubezpieczyciele, prawda? I muszą być zabezpieczeni na wypadek, kiedy Geico i inni ubezpieczyciele, których oni mają w portfelu, musieliby gigantyczne odszkodowania wypłacać. Na przykład po jedenastego września musieli ogromne, tak? Czy po trzęsieniach ziemi, czy teraz być może po wirusie, tak? Jeżeli jest dużo osób ubezpieczonych na życie, e, będą jakieś straty, szkody. Druga sprawa, Buffett powiedział, że oni chcą być niezależni od banków. Czyli jeżeli system cały się zamrozi, a już tak kiedyś było w dwa tysiące ósmym roku, to oni mają tą gotówkę, cash is king. I to nie jest tak, że Buffett się teraz boi spadków. On zawsze ma te sto miliardów dolarów gotówki. Zawsze praktycznie. I czy jest dobrze, czy źle? Czy jest mega hossa? On nigdy nie ma sto procent. Nigdy nie ma sto procent. I ja bym też to polecał. Zawsze miej dwadzieścia procent chociażby dla zdrowia psychicznego, tak? Swojego, psychologicznego. Polecam dwadzieścia minimum procent gotówki mieć, tak jak Buffett trzydzieści, czy tak jak ja teraz zupełnie szczerze polecam w tym live'ie pięćdziesiąt procent gotówki w odwodzie. I wtedy masz zdrowie psychiczne, tak? Że w razie czego jakby to się załamało, to masz kapitał, żeby, żeby, żeby coś dobierać, czy nawet jakiś, słuchajcie, C D Projekt nagle teraz przełożę znowu premierę i ty sobie dokupujesz na panice, bo masz cash, masz gotówkę, tak to byś nie miał, tak? Druga sprawa, możesz się zabezpieczać na kontraktach, na, masz na depozyt dużo gotóweczki, tak? Nie stresuje ciebie to, że dealer zadzwoni do ciebie i każe ci uzupełniać depozyt, tak? Nie. Na luziczku sobie inwestujesz. Śpisz spokojnie, także polecam i to wcale nie jest niedźwiedzie, że on ma sto trzydzieści siedem miliardów. Powiedział jeszcze jedno, zanotowałem tutaj, bym zapomniał, że jakby był deal, gdyby na przykład, no dajmy na to, o, Tim Cook zrezygnował, czy coś by się stało z Applem, prawda? No ale to tak teoretycznie mówię, tak? To on trzydzieści miliardów jest w stanie wyłożyć na inwestycje. Także powiedział tak reporterce, Becky, że słuchaj, gdyby jutro się pojawiła okazja i tego słonia bym był w stanie kupić za trzydzieści miliardów, to bym to, to bym to zrobił, tak? Tylko że nie ma takich okazji wedle jego, jego systemu, jego, jego światopoglądu, tak? Według mnie są, chociażby na przykład McDonald's, tak? Dla takiego wielkiego potentata, dlaczego nie bierze McDonald'sa? Nie wiem dlaczego, tak? Bo chyba nawet nie ma w portfelu. Super spółka.
W długim terminie wyjdzie na prostą, tak? Sam przecież kupuje śniadania. Być może jakaś tam niewielka pozycja, już nie pamiętam, ale mógłby zwiększać, tak? Eee, czy Coca-Cola, która była też zdołowana mocno, zbita? Dlaczego? No, wspaniała rzecz. No, przejściowe problemy. Co, ludzie przestaną pić Coca-Colę, bo, bo wirus jest? Nie. Eee, także to są takie, takie kilka punktów, które wytypo-, wypunktowałem dla Was. Eee, są to moje oczywiście przemyślenia. Eee, wiem, że będzie dużo na pewno komentarzy, być może krytycznych, ja się z tym liczę, natomiast ja wypowiadam się jako, jako, jako taki niezależny obserwator. Kocham Warrena Buffetta, uważam, dużo mnie nauczył, na tych samych falach nadajemy, ale myślę time to go, Warren. Nie chcemy widzieć, tak jak papieża naszego Jana Pawła, że nie, nie możesz mówić na walnym, <laughs> że naprawdę nie życzę tego. Także nie, nie do śmierci, nie Westerplatte, odejdź spokojnie, funkcja reprezentacyjna tak, ale niech to będzie jeden z tych menadżerów. Myślę, że to by pomogło też i, i performance'owi akcji. Także ta najważniejsza cecha na koniec, oczywiście przyznawanie się do błędu. I pomimo tego, że to któryś raz Buffett popełnił, to jednak no, jest to, jest to bardzo pożądana cecha. Pamiętaj, nie jest tak, jak myślałeś. Czyli na przykład kupujesz J S W, a J S W jakąś tam gigantyczną stratę ogłasza, czy rząd na przykład poprzez J S W ratuje jakieś inne kopalnie, czy J S W, nie wiem, dajmy na to, finansuje czternastą, piętnastą, szesnastą, dwudziestą emeryturę już, bo już nie wiem, która teraz, no to sprzedajesz, tak? Prosta sprawa. Szybkie przyznawanie się do błędu uważam za najważniejszą cechę inwestora, ale i człowieka, biznesmena. Pamiętajcie, większość spółek będzie was zawodziła. Większość, tak jak i ludzi, tak jak i ilu, ilu przyjaciół, na palcach jednej ręki możesz policzyć, tak? Większość was będzie zawodziła, także tych, których nie zawodzisz, który, znaczy tych, których, którzy ciebie nie zawodzą, trzeba bardzo, bardzo trzeba o nich dbać i, i traktować jako taki skarb w życiu. Natomiast szybko przyznawać się do błędu i to, to dotyczy właśnie spółek, jeżeli ciebie zawodzą i to jest całe clue, to jest cała tajemnica sukcesu, czyli taką Coca-Colę, taki C D Projekt możesz praktycznie całe życie trzymać, jeżeli ciebie nie zawodzi. Dopóki ciebie nie będą zawodzić, nie oszaleją, nie zrobią czegoś głupiego, to dlaczego masz sprzedawać? Bo to są właśnie ci przyjaciele, którzy nie zawodzą. I, i, i tutaj e, uważam, że też taka analiza jakościowa, psychologiczna jest bardzo, bardzo e, kluczowa. Także przyznajmy się do błędów, stop loss mentalny albo stop loss, nawet jak jesteś spekulantem, musisz sobie ustawić, ale w długoterminowym inwestowaniu, no niestety, stań przed lustrem, Tak jak ja teraz patrzę na siebie, bo sobie ten selfie tryb ustawiłem. Czy ja jestem zadowolony ze wszystkich inwestycji moich na dzisiaj? Tak, jestem zadowolony. Tak, wszystkie za i przeciw biorę pod uwagę. Nic mnie nie zaskoczyło. Ale jeżeli bym kłamał i na przykład powiedział, że o, dajmy na to C D Projekt, tak, nieudana premiera Cyberpunka, no wtopa, tylko siedemdziesiąt osiem procent pozytywnych komentarzy po kilku dniach, że rozczarowanie, no to no niestety nie będę się łudził, tak, nie, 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 nie będę hipokrytą, tylko przyznam się do błędu, że rozczarowanie jest bardzo duże i, i będę sprzedawał, tak, lub redukował bardzo mocno y, pozycję. Ale nie upierał się, nie tkwił przy błędzie, tylko tak jak Buffett miał jaja i powiedział, przyznaję się do błędu, sprzedaję linie lotnicze. Z inwestorskim pozdrowieniem Albert Longterm Rokicki. Jutro przegląd rynku o szesnastej. Zapraszam na Facebooka.